W życiu każdego z nas. Ogólnie w Biblii jezioro, woda jest zawsze symbolem grzechu. Zawsze. Nasi apostołowie płyną i łowią ryby. Łowią bardzo dużą ilość ryb tego dnia, ponieważ połów jest bardzo duży. Ryby biorą bardzo mocno. I w pewnym momencie, kiedy zaczęło się ściemniać, kiedy już w zasadzie nie można było odróżnić, gdzie jest ląd, a gdzie jest jeszcze woda, w pewnym momencie, słuchajcie, ci oto apostołowie, uwaga, apostołowie, musicie współpracować ze mną. Patrz, Łukasz, ale to wyszło nieźle, co? Powiedziałam, a to akurat, no, to Duch Święty, tak działa w Kościele. Widzisz? Cicho ty z tym Andrzejem, ty jesteś Andrzej przecież. Bo Andrzeja nie ma. W pewnym momencie, słuchajcie, zaczęło się ściemniać i daleko w oddali, słuchajcie, zobaczyliście zbliżającą się postać. Cicho bądź, to nie ksiądz Artur, no przecież nie wiesz, bo jest ciemno. Ksiądz Artur, patrzcie, jaki mądry, no. Zobaczyli zbliżającą się postać. Uwaga. Jeśli człowiek widzi taką dziwną rzecz, widzi coś, co go przeraża, co jest niezrozumiałe dla niego, jak reaguje? Jesteś nad jeziorem, człowieku, na środku jeziora, gdzie ty uciekniesz? Cicho. Jak reaguje człowiek, jak zostaje przestraszony, a co? No krzyczy. Cicho, uwaga, 3, 4, Albi. Jesteście przerażeni tą zjawą, nie wiecie, kto to jest, nie macie pojęcia, że to ojciec Artur, który gra Jezusa. Mówicie, jesteście przerażeni i dlatego z samych sił krzyczycie. Uwaga, 3, 4. Ale byli przerażeni, 12 chłopów. Cicho już, to już teraz nie. I wtedy, słuchajcie, ta postać, która do nich się zbliżała, powiedziała.
Odwagi, nie bójcie się. To ja jestem.
I wtedy wiecie co Piotr? Piotrusiu, gdzie ty jesteś? Oddaj to wiosło. Ponieważ ty znasz ten głos. Ty już wiesz, kto to jest. Ty chodziłeś z tym człowiekiem przez 3 lata, byłeś przy nim. Ty znasz ten głos. I mówisz tak o tym, co usłyszałeś.
Panie. Co?
Od początku, Piotrusiu.
Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść.
O nie. Jeszcze raz, Piotrusiu.
Każ mi przyjść do siebie, powiedział.
Panie, jeśli to Ty jesteś.
Piotruniu, co się stało? Stresujesz się? Czekaj, czekaj. O, to musi być... Tak? O, weź, sapnij sobie raz. Znaczy rozepnij się. No i teraz, Panie.
Panie, każ mi przyjść do siebie po wodzie.
Słuchajcie, zobaczcie, co chłop mówi. Dojrzały mężczyzna. Czy u was w Nowej Soli ktoś chodził po wodzie? Czy to jest może... No co chociaż, co? No po kałużach, szpaku, to ty chodź po kałużach. Mamy przed sobą jezioro. Panie, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Słuchajcie, mówi niemożliwą rzecz. Nie, w ogóle do wykonania nierealną. I wtedy, Piotruś, zobacz, co ci odpowiada Jezus. Matko, muszę się dostać do Jezusa. Jezus odpowiada.
Przyjdź.
Patrz, no to żeś się wkopał. I teraz, Piotruś, wychodzisz z łodzi, ale czekajcie, wypuśćcie go, niech on idzie na środek. Ma długie nogi, to to musi wyjść, bo to jest, słuchajcie, rzecz niemożliwa. Piotrusiu, ty nie idziesz tak sobie, przykładasz nóżkę. Idziesz tylko dlatego, patrz, że patrzysz w oczy Jezusa. Zrób wielkie oczy, żeby wszyscy zapamiętali, że tylko kiedy patrzę w oczy Jezusa, no rób te oczy wielkie, wychodzisz z łodzi, ale patrzysz cały czas w oczy Jezusa. Cicho bądź. Ty się nie wywróć. Cały drżysz, masz wielkie oczy, patrzysz w oczy Jezusa i idziesz. Czynisz, ale patrz w oczy Jezusa, no właśnie, czynisz rzecz niemożliwą. Ty, stój, stój! Chodź! Myślisz, że tak ci łatwo pójdzie? Chodź, wracaj tu. Zrobił 3 kroki, już myślisz, idziesz i patrzysz w oczy Jezusa, idziesz bardzo powoli. Czynisz rzecz niemożliwą, tak? I w pewnym momencie, Piotrusiu, odwracasz się na swoich kolegów w łodzi i myślisz sobie, ale ja jestem gość, nie? Chodzę po wodzie, a oni takie cieniasy, szpaku, cienias Andrzej siedzi. I myślisz sobie, ale ja to jestem gość, ja czynię rzeczy niemożliwe. Ale wiesz, co się dzieje wtedy? Odwracasz wzrok od Jezusa i niestety w pewnym momencie, słuchaj, atakuje cię potężna fala, przeogromna fala cię atakuje. Matko, łapcie to jezioro. Zaatakowała. Cicho! Potężna fala cię atakuje i zaczynasz się topić. Piotruś, jak się człowiek topi, to co robi?
Pomocy.
No co pomocy? Krzyczy i woła o pomoc. Wołaj o pomoc.
Pomocy.
O matko, to na pewno ktoś cię usłyszy na brzegu. Drzyj się, chłopie.
Pomocy.
Krzyczysz bardzo głośno.
Tak.
Piotrek, krzycz głośno.
Pomocy.
Ty wiesz, Piotrusiu, że Pan Jezus jest blisko, więc krzyczysz.
Jezu ratuj.
Krzyczysz głośno.
Jezu ratuj.
Ale krzyczysz głośno.
Jezu.
I to już jest ostatni moment. Jezu, ratuj go, bo to już jest ostatni moment. To było ostatnie tchnienie. Jezus natychmiast wyciąga Piotra i mówi, czemu zwątpiłeś? Dlaczego odwróciłeś? Matka się spociła, Piotrek. Czemu zwątpiłeś? Proszę, nie bój.
Czemu zwątpiłeś, mały wiaro?
I przytula Piotra do serca. Chodź, brawo. Nie bój się. Pięknie. Pięknie, bardzo pięknie. Uwaga, uwaga. Piotruś, jeszcze sekundę wytrzymaj. Ważna informacja dla nas. Po rekolekcjach może mamy różne piękne postanowienia. Piękne. Chcemy modlić się na nowo. Może tym krótkim aktem Jezu, ufam Tobie. Chcemy Nie, nie możesz. Musisz tu stać, bo jesteś przykładem Piotra, który zwątpił, zgrzeszył, odwrócił się od Jezusa. Mimo że chciał iść, czynił rzeczy niemożliwe. Kiedy odwracasz wzrok od Jezusa, kiedy o Nim zapominasz, zawsze zaczniesz się topić, fala potężna. Cała lawina grzechów może spaść na ciebie. I wtedy możemy zrobić tylko jedno, wołać i prosić o ratunek. Może takim głosikiem jak nasz Piotruś. Jezu. Ostatnie tchnienie, może tak być. Cicho bądź ty, szpaku. Ty możesz krzyczeć inaczej. Każdy z nas jest po rekolekcjach zaproszony do tego, że jeśli przyjdzie na ciebie taka sytuacja, takie wydarzenie, w którym będziesz czuł się, że toniesz, że znowu gdzieś woda zaczyna cię zatapiać, wołaj: Jezu, ufam Tobie. Cokolwiek będzie się działo, ktoś zachoruje w twojej rodzinie, ktoś będzie bardzo grzeszył, ktoś będzie bardzo cierpiał fizycznie i duchowo, wołaj: Jezu, ufam Tobie. Rano budzisz się i tak niekoniecznie chce nam się... Szpaku, ale cię nosi coś, nie? To on powinien tu iść, jakby Eliza zaatakowała, to już by tak nie miał radosnej miny. Chcę na koniec, Pan Bóg zaprasza każdego z nas. Wołaj, kiedy zaczniesz tonąć, kiedy będziesz oddalał się od Jezusa, kiedy nie będziesz widział Jego wzroku. Wołaj: Jezu, ufam Tobie, a On natychmiast, daj rączkę, gdzie ty biegniesz? Nie uciekaj, tak chcę cię. Wyciągnie cię, natychmiast cię wyciągnie i przytuli do swego serca. Amen. Brawa pięknie dla Piotrusia i dla tej dziewczynki.